Buick Doctor's Car. Kiedyś się na Buicki mówiło Doctor's Car. Hello.
I can move.
No, <laughs> it's all right.
I'm advertising the roominess of the back seat.
Oh, okay, all right. Piękny, też oryginalny silnik czterocylindrowy.
I just think it's cute. It came with its own board.
Czterocylindrowy to jest dwudziesty czwarty rok, Buick z dwudziestego czwartego roku. Ale kawał, kawał samochodu. twenty-four four thirty-five. A tu wszystkie Buicki, jakie były do kupienia w tamtym okresie. No i proszę, w dwudziestym czwartym kupiony nowego przez lekarza w stanie Waszyngton. Tutaj ktoś inny filmuje, więc nie będę mu przeszkadzał. My popatrzymy jeszcze do środka, jaki on ma układ pedałów. To już chyba ma tradycyjnie.
There is no key to lock it or start it, but you could lock the transmission to keep somebody from stealing it.
No. A tutaj mamy, proszę Państwa, coś, co się nazywa sztuc. Albo stuc, albo stuc. Nie wiem, jak to się po amerykańsku nazywa. Pewnie jakiś niemiecki imigrant wymyślił takiego sztuca. Sztuc jest nie wiem z którego roku, ale to będą też lata jakieś dziewiętnasty, dwudziesty około. Nie, dwudziesty trzeci Bearcat. Stutz Bearcat z dwudziestego trzeciego roku. No już w tym okresie auta miałem normalnie gaz, hamulec i sprzęgło. I pewnie yy, starter. Co ta pani jeszcze mówiła, że, że o jakie wycięcie na bagażnik z tyłu. Specjalna torba tutaj była dopasowana do wycięcia. Że nie było kluczyka, każdy mógł ukraść auto. Z wyjątkiem tego, że można było zablokować skrzynię biegów na którymś biegu, na przykład na wstecznym. A my znamy takie patenty z czasów P R L-u. Się tam przewiercało, wsadzało się sztywcik i też nikt biegu nie mógł zmienić. Znamy takie patenty. Wreszcie Ford Model T. I to taki jeszcze miedziany, czyli wczesny.
Pięknie wygląda ten, który to jest rok? To jest rok piętnasty. tysiąc dziewięćset piętnasty, czyli ma sto dziesięć lat. Tyle ma lat, co ten dziadek. Dziadek pozuje, bo dziadek mówi, ja też się urodziłem w tym roku. Urodziłem się w tym roku i, i mam tyle samo lat, co to auto. A przynajmniej, no, jak się urodził, to taki jeszcze jeździł. sto dziesięć lat samochodzik. No to widać, że to była inna epoka i to były inne pedały, inne. Tym to bym nie odjechał, bo to jest jeden pedał, to jest transmisja, skrzynia biegów, przód, tył. Nie wiem, no są filmy na YouTube, gdzie można się nauczyć jeździć Fordem Model T, ale to, to była jakaś tam abstrakcja totalna. No krzesełka z tyłu nie są częścią samochodu. A tu jest auto z podobnego okresu, też miedziany, bo oni potem tą miedzianą chłodnicę i czy mosiężne chłodnice i lampy zmienili, żeby obniżyć koszty produkcji, ale te wczesne modele miały właśnie mosiężne elementy, więc tutaj jak widać ten też w wersji sedan ma pięknie wszystko zrobione. To jest rok czternasty, rok starszy od tamtego. Pięknie. Doszliśmy do końca. A to jest jeden rząd, a wiecie, ile my tu rzędów jeszcze mamy? Wiecie, co moje piękne oczy widzą? Jak znam życie, to jest Iso Grifo. Ja miałem takiego resoraka. Ja miałem takiego resoraka kiedyś, jak ten czerwony. To też jeden z samochodów taki jak na przykład y, Pantera, De Tomaso Pantera. Włoskie piękne nadwozie z amerykańskim silnikiem V osiem. Hmm. Było Iso Rivolta, był taki samochód. Iso Grifo. sześćdziesiąty dziewiąty rok. Iso Berlinetta Grifo. Hmm. Piękna sprawa. Też tylna szyba potężna, gięta. Z rejestracją. Próbna rejestracja z Włoch. Iso Grifo. A jest w, w, w pięknym stanie. Dla takich perełek warto tu przyjść na taki show, bo takie auta nie na co dzień się widuje. Albo się widuje raz w życiu. Ja go już kiedyś widziałem tutaj, chyba właśnie tu w Charlotte. Może jak byłem tu parę lat temu, to on też tutaj był. Tutaj Porsche dziewięćset jedenaście Targa. Nie wiem, który to będzie rok? Koło osiemdziesiątego? Może mniej więcej.
Czy znowu się o dziesięć lat pomyliłem? siedemdziesiąty ósmy, no. No to mniej więcej by się zgadzało. Chrysler T C by Maserati. To był taki pomysł głupi, że Chrysler wymyślił, że wejdzie w kooperację z Maserati i będzie robił takie auto, które będzie takie kiepskie jak każdy Chrysler, ale będzie takie drogie jak każdy Maserati. I na tym to polega właśnie, to znaczy nikt tego nie kupował. Chrysler trzylitrowy V sześć. Gdyby ten silnik się nazywał Maserati, to może by się to lepiej sprzedawało, ale to na, na silniku pisali, że to jest Chrysler, a nie Maserati. Dziewięćdziesiąty rok.
It's a Mitsubishi thing, but the two point two uh, liter, the four-cylinder turbo, it was a the Maserati.
Yeah, yeah, yeah.
It'd say Maserati by Chrysler, or you know, yeah.
Oh, okay, all right. So they got two different engines in it?
Well, yeah, in eighty-nine, they stopped making the, the two point two turbos because they were not good engines.
Oh, oh, okay.
Then they went to the three point oh liter in ninety and ninety-one.
Oh, okay. Oh,
He's got a ninety-one down there.
oh, okay.
It's all Italian leather inside, Italian body. It's just Chrysler drivetrain.
Okay. All right. Thank you very much.
Right.
Włoska skóra, włoskie drewno w środku. Wszystko ma tu z Włoch, oprócz silnika ma silnik amerykański. Cenę ma włoską, no i nikt tego nie chciał kupować. Taka jest prawda, ale miał silnik Maserati dwa point dwa point osiem, mówił dwa point dwa, dwa dwieście pojemności. Jeszcze rok wcześniej, ale były problemy z tym silnikiem, w związku z czym
And only has twenty-four thousand miles on it.
o, dwadzieścia cztery tysiące mil przebiegu ma, czyli trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Niedotarty jeszcze, niedotarty. Thank you very much, appreciate.
You're welcome. Take care, son.
I tutaj mamy Mustangów kilka. Tu mamy na przykład takiego sześćdziesiąty piąty na oko, czy coś koło tego, sześćdziesiąty szósty, w każdym razie bardzo wczesny Mustang. sześćdziesiąty szósty, osiem cylindrów cabrio. Bardzo poszukiwana kombinacja. A tutaj to jest ta sama generacja, tylko że no widzicie, jak wtedy w ramach jednej generacji samochody się zmieniały. W zasadzie wygląda zupełnie inaczej, bo to już będzie jakiś siedemdziesiąty pierwszy, siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty trzeci. Bo druga generacja Mustangów to były już te małe, te bazujące na, na Fordzie Pinto. siedemdziesiąty trzeci Mustang.
Tego nie oglądamy. Tutaj mamy Camaro, pierwsza generacja, czyli lata sześćdziesiąte. Może jakiś sześćdziesiąty ósmy, dziewiąty rok, siódmy. W tych granicach trzysta siedem cali silnik, czyli pięć litrów. To jest samochód z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Camaro S S, ale to takie nas już nie interesują, bo to zbyt moderne, zbyt nowoczesne. Natomiast ten czerwony dalej to jest jakiś Plymouth albo Dodge, coś od Chrysler, chyba Plymouth. I chyba to jest rok pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty. Skrzydła wielkie, to by wskazywało na przełom lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, pięćdziesiąty dziewiąty. A nie, i to jest Pontiac, no widzicie, ale się znam. Pontiac Catalina z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Zmylił mnie ten przód, który jest taki y, plymouthowski. czterysta dwadzieścia cali silnik. Też ponad sześć litrów pojemności. Te.
Maybe it's not. I'll try again.
Wyzamykany, patrz jak ta szyba wygięta. Kto takie szkło potrafił wtedy robić? A tutaj mamy Oldsmobila czterysta sześćdziesiąt dwa, ma piękną sylwetkę. Piękne koła, koła takie jak w moim Merkurym były. I w pięknym stanie. Hello. Bardzo ładny samochód. No ale tu, tu wszystkie auta są ładne. Silnik, komora silnika w nienagannym stanie. A tam obok Chevrolet Impala, zaraz do niego też podejdziemy. Tylko jeszcze przyjrzymy się temu Oldsmobilowi, sześćdziesiąty siódmy rok. I zajrzyjmy mu do środka przez szparkę w oknie. Tutaj mamy jeszcze Mustangów kilka. No ale one bardzo podobne. A tu mamy Chevroleta pięćdziesiąt siedem Chevy, Chevrolet Bel Air z pięćdziesiątego siódmego roku, dwa nawet. I, ale wcześniej zobaczmy tą Impalę. Ta Impala to będzie rok sześćdziesiąty trzeci. Dobra? Zgadujemy. A, sześćdziesiąty ósmy. Pomyliłem się o pięć lat, to już się nie liczy. sześćdziesiąty ósmy Impala. Kabriolecik.
Z manualną skrzynią biegów. Czterobiegową. No. I tradycyjne dla Chevroleta potrójne lampki. Auto z południowej Karoliny. A my idziemy teraz zobaczyć te Bel Airy pięćdziesiąty siódmy. Tak jak już mówiłem, te auta są bardzo popularne i poszukiwane przez kolekcjonerów. Nie ma zlotu, nie ma show, żeby nie było kilka takich aut. pięćdziesiąty siódmy miał takie gumowe nakładki na zderzaki i już miał brewki nad, nad reflektorami i skrzydełka z tyłu. Po tym można podróżnić pięćdziesiąty siódmy. Tu nawet nie muszę sprawdzać, bo to wiem, że to jest pięćdziesiąt siedem Chevrolet Bel Air. Też ładnie odnowiony w środku. Ten, te dwa kolejne, taki, ten sam deal, ten sam rocznik. Duże skrzydło z tyłu, gumowe nakładki z przodu na, na zderzakach. To jakieś wyloty rakietowe, ale fałszywe. Ta rura wydechowa jest pod spodem. Ale wygląda, jakby miał w zderzaku. Cadillac z tego okresu miał w zderzaku wyloty powietrza. Wejdziemy do środka. Wejdziemy do środka. Popatrzymy, jak to wyglądało. O, też oryginalny silnik, a tutaj mamy Chevelle, Chevy Chevelle z lat... Hmm, który to będzie rocznik? siedemdziesiąty, siedemdziesiąty trzeci? Chevy Chevelle sześćdziesiąty dziewiąty. Znowu się pomyliłem. Z eight-trackiem, oryginalne radyjko z eight-trackiem. A tam Bel Air. W razie te, które oglądaliśmy z pięćdziesiątego siódmego roku, tam po drugiej stronie, to był bezpośredni protoplasta tego Chevroleta Bel Air. Też ciekawa deska rozdzielcza. No, obrotomierz nieoryginalny, dołożony, bo manualna skrzynia biegów. Chevrolet Bel Air Two-Door Hardtop. czterysta dziewięć cali. I Corvair, Chevrolet Corvair, czyli amerykański Volkswagen Garbus, silnik chłodzony powietrzem z tyłu. Widzieliśmy kilka tych samochodów wczoraj, a tutaj zaraz jeszcze też parę zobaczymy.
I silniczek sześciocylindrowy z tyłu.
I'll walk over there.
Turbocharge. Mm. Turbo silnik.
Maybe.
Z drugiej strony mamy, oprócz tego naszego Bel Aira, jednego z trzech, Fuel Injection mm, w pięćdziesiątym siódmym roku. Piękne wnętrze. Ale tutaj mamy Jaguarka E-Type jeden. Jak byłem w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku, to tam był wystawiony taki Jaguar jako przykład sztuki nowoczesnej. Coś już wspominałem, że Jaguary są pięknymi samochodami. Tu jest hatchback otwierany na bok, więc jest bagażnik, są dwa wygodne miejsca z przodu. Okno ma zamknięte, więc tak możemy mu spojrzeć do wnętrza, na tą deskę rozdzielczą. Kierownica fajna, deska rozdzielcza troszkę mniej drewniana powinna być w takim aucie. Możemy sobie nawet zrobić zooma. Dla Jaguara zrobię nawet zooma. O, to troszkę lepiej będzie widać. No i przód się otwierał oczywiście cały razem z błotnikami, więc ten dostęp do silnika był z każdej strony. Tutaj filtr paliwa. To jest rocznik siedemdziesiąty. Jaguar X K E, X K E, X K E. Tam były te nasze Jaguarki, które żeśmy oglądali wcześniej. A tu mamy Ferrari. Takie Ferrari to lata osiemdziesiąte chyba, nie? Co to za Ferrari? czterysta Mondiale, Ferrari Mondiale był taki, nie wiem. Na Ferrari to ja się nie znam. Ferrari trzy przecinek dwa Mondial, no dobrze. Ośmiocylindrowy, czyli jak na Ferrari to taki ekonomiczny model. Model dla bidaków. Silnik, oj, to czteroosobowy był. Czteroosobowy samochód teoretycznie, choć ta osoba z tyłu nie mogła mieć nóg. Jak ktoś nie miał nóg z tyłu, to mógł siedzieć albo po turecku. Silnik centralnie, Quattro Valvole trzy dwieście.
I jeszcze był tutaj bagażniczek z tyłu. Chevrolet lata chyba czterdzieste. Fleetmaster. Fleetmastera to miał nasz sąsiad na Mogilskiej. Przywiózł z Ameryki tylko czterodrzwiowego sedana. No taki trochę warszawowski jest. Z tego grilla, jak Pobieda wygląda, tylko troszkę większa od Pobiedy. czterdziesty ósmy. czterdziesty ósmy rok, a tutaj jest Plymouth Deluxe Coupe. Plymouth jak Plymouth, no, Plymouth głupie, głupie kształty miał. Coś z tą stylistyką jest nie tak tych Plymouthów, ale ten egzemplarz ładnie odnowiony. Pięknie się świeci w słońcu, więc i kolor taki moderny ma, jakby do błota wpadł. Dziś takie kolorki modne. Pięćdziesiąty, pięćdziesiąty rok z daszkiem. Deska z przodu piękna, drewniana, ale tył już taki sobie, o ile jest oryginalny. Może to nie wyglądało tak badziewnie. Znaczy tam obwódka okna drewniana, ale ta półeczka to taka jak w warsztacie by sobie ktoś półkę zrobił. No i duży bagażnik z tyłu. Hello. I tu mamy jeszcze, co to jest Futuramic? Futuramic, co to za auto? Na co to wygląda? To wygląda Chevroletowato. Wygląda to na produkt General Motors, ale, ale szczerze mówiąc nie wiem. Uh-uh. Oldsmobile, znaczy produkt General Motors, ale to Oldsmobile, nie Chevrolet. Oldsmobile. Też będzie rok gdzieś około pięć, początki lat pięćdziesiątych. Tam słychać jakiegoś Mustanga w tle. pięćdziesiąty Oldsmobile osiemdziesiąt osiem. Rocket, Oldsmobile Rocket. No to musimy zobaczyć z tyłu, jak ta rakieta wyglądała. Czy ma wyloty rakietowe powietrza. Patrzcie, jaka deska rozdzielcza. Jakie pokrętełka tutaj. Jak to pięknie wygląda wszystko. I piękny zegar na środku. No to nawet mój Cadillac tak ładnego nie miał. Hmm, bardzo ładnie to było. osiemdziesiąt osiem.
Dobrze, tośmy obejrzeli, to jeszcze zobaczymy tego Thunderbirda z lat pięćdziesiątych, bo widzę, że też jest w pięknym stanie. To będzie jakiś mój rówieśnik mniej więcej. Myślę, że taki pięćdziesiąty szósty, siódmy rok. Jakie fajne klamki.
Well, you guys need any parts? Don't take anything more. Any, don't take any more than you can carry.
pięćdziesiąt siedem Thunderbird.
What do they call it?
Z Fort Lauderdale na Florydzie przyjechał.
Uh, now, did they, did they specify that you couldn't get air conditioning?
Pan se zażartował. Jak potrzebujecie jakiejś części, to nie kradnijcie więcej, nie bierzcie więcej niż wam potrzeba. Kolejny Corvair. No ten ma prawdziwy frunk. Duży bagażnik z przodu. Ukradł ktoś silnik. Ktoś silnik potrzebował i ukradł. A motor prawdziwy schowany do bagażnika. Zapasowy motor jest w bagażniku. Super Sport to co? Będzie Chevrolet. Chevrolet Nova? Co to za Chevrolet jest? Jak Super Sport to musi być Chevrolet. To już lata sześćdziesiąte, sześćdziesiąty trzeci rok. Ja wiem. Obaczmy. To jest sześćdziesiąty szósty rok, Chevy dwa. Chevrolet Chevy dwa Super Sport. Cokolwiek by to znaczyło. Ale głośny wydech. Gdzie jest policja? Mandat mu dać. Ford Thunderbird taki jak ten, tylko troszkę inny, pięćdziesiąty piąty. Mm, super ta decha wygląda. Oil pressure. Ciekawe, to chyba jest dodane, to chyba nie jest oryginalne. Ten ma zegar tutaj obok, tu ma obrotomierz, tu ma prędkościomierz jak w Wołdze, z szybką. Prędkością to już wiemy, skąd Wołga zerżnęła swój pomysł. I tam następny S S Chevrolet, czyli to będzie, co to będzie? To będzie Chevelle. No to jest Chevelle. Turbojet trzysta dziewięćdziesiąt sześć cali, czyli sześć litrów.
No i bagażnik też, że kilka zwłok się tu zmieści. A tu już w, w, przeskoczyliśmy do innej epoki. Na oko to będą późne lata dwudzieste, wczesne trzydzieste, jakiś dwudziesty ósmy rok stawiam. Ford, Ford Model A. Może informacja jest w samochodzie. Nie ma. Ale po rejestracji widzimy, że to jest dwudziesty dziewiąty. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Tutaj są jakieś moderne Mustangi, a z tamtej strony co myśmy opuścili? Opuściliśmy parę aut po tamtej stronie, ale nie wiem, czy tu coś ciekawego jest. To jakieś Fordy. Tam to był ten Oldsmobile, a tutaj mamy z pięćdziesiątego roku chyba Ford. I tu kolejny Ford, chyba jego bliźniak. Bardzo podobny model. pięćdziesiąty rok. I kolejny Ford, troszkę chyba już nowszy, pięćdziesiąty trzeci. Zgaduję. pięćdziesiąty drugi. Crown Victoria. Tak? Crown Victoria to były te policyjne. To jest Victoria, ale nie wiem, czy Crown. Crestline. Crestline Victoria. A tutaj Custom Line Ford z roku pięćdziesiątego trzeciego. Czyli te cztery Fordy to jest mniej więcej ta sama epoka. Tu korwetka już całkiem taka nowoczesna. I jeszcze jedna C cztery, brzydka, nie podobało mi się C cztery. I wiecie co, ja na ten moment zakończę nagrywanie, muszę iść do auta się napić. A jak ja mam tam daleko, no ale umrę z pragnienia.
W pół do drugiej. Oni o trzeciej będą kończyć. Troszkę późno się tu zjawiłem, no ale muszę się napić, bo się wykopyrtnę. A idąc po wodę, to sobie też włączę kamerkę. Tutaj fajne jednoślady, jakieś kumarki, że tak powiem, ale wiecie, co ja tu zobaczyłem? Cadillac Series sześćdziesiąt, czyli taki jak mój, ino odrobinę dłuższy. To może być mój rocznik, to może być pięćdziesiąty rok. Albo pięćdziesiąty pierwszy. Chyba pięćdziesiąty, może rok starszy od mojego, bo jeszcze ma starą deskę rozdzielczą. To będzie pięćdziesiąty rok. Stawiam na Cadillaca Series sześćdziesiąt, rok pięćdziesiąty. Ale odpicowany. Cadillac Fleetwood, rok pięćdziesiąty. Troszkę inna deska rozdzielcza. Trochę więcej miejsca z tyłu na nogi, choć nie wiadomo po co. Ale ogólnie rzecz biorąc, to jest to samo auto jak moje. A tu na parkingu stoi jakiś Mustang. Napiłem się to lepiej. Mówiąc o aucie na parkingu, to tutaj mamy na parkingu Buick Grand National. To też był taki rywal Mustanga z lat osiemdziesiątych, którego też myślałem o kupnie, bo lepiej przyspieszał od Mustanga. No ale kwadratowy taki nie podobał mi się.